Witajcie w kolejnym odcinku Wojny śmietnikowe. Oto co za chwilę nastąpi. Patrzcie tylko u nas. Tylko dla was na moim kanale. Pokażę wam, jak odzyskać torbę. Piękna nówka torba z Biedronki. Biedna, samotna wylądowała w śmietniku. Zlitujmy się nad nią i uratujmy ją od zagłady w pojemniku śmieciarki. Ratujcie! Torba płacze! Uratuj mnie, mój królewiczu! Pocałuj mnie, a zostanę wybawiona ze swojego czaru. Patrz. Sąsiedzi patrzą. Co ja robię? Odzyskuję torbę. Ratuję torbę z zagłady. Zagłady. Poprzez zmielenie w śmieciarce. O! Piękna torba, patrzcie, tylko u nas na moim kanale. Instruktaż, jak uratować torbę z Biedronki ze śmietnika, który jest zabezpieczony <clears throat> elektronicznie i mechanicznie. Jeszcze chwila, jeszcze momencik. Piątek z pankretem, zacznie się kręcić, kręcić się będzie pankret z panem. I jest torba. Piękna. Jaka nowa. Patrzcie, jaka nowa torba, jak nowa. Normalnie można by z niej jeść. Jakby człowiek chciał, to by z niej mógł jeść i by się nie zaraził żadnym syfem. Nie mogłem tego przepuścić. Musiałem iść do domu po, po tą tyczkę i uratować tą torbę. <laughs> Jestem z siebie dumny. Teraz będę mógł spokojnie zabrać się do pracy. Uff. To wszystko w tym krótkim odcinku. Zapraszam do oglądania innych odcinków i do zobaczenia. Cześć!